Panuje nienaganna elegancja. Na desce rozdzielczej nie mogło zabraknąć wielkoformatowego wyświetlacza. Nie brakuje również przestrzeni. Warto również zauważyć, że wykorzystano ją efektywnie. Zaprojektowano wiele schowków i uchwytów. Pod tym względem C5 przypomina rodzinne samochody wielkopojemne. Niczego nie można zarzucić też ergonomii. Pełny zakres regulacji poszczególnych elementów pozwala zająć wygodną pozycję. Całość sprawia dobre wrażenie. Przede wszystkim dlatego, że do wykończenia wnętrza użyto dobrej jakości materiałów. Projekt wnętrza, podobnie jak nadwozia, jest raczej spokojny. Trudno doszukać się tutaj jakiejkolwiek ekstrawagancji. Ciekawostką C5 jest możliwość wyłączenia podświetlenia wskaźników. Tak zwany night panel wprowadzono z myślą o tych, których w nocy rozprasza światło na desce rozdzielczej. W Citroenie C5 montowanych będzie 5 różnych silników. Najmocniejszy V6 ma moc 210 koni mechanicznych. Dwulitrowy silnik z bezpośrednim wtryskiem benzyny będzie miał moc 143 koni, a silnik 1.8 115. Przewidziano również dwa doładowane diesle HDI. Pierwszy będzie miał pojemność 2 litrów i moc 110 koni mechanicznych. Drugi to 130-konny silnik o pojemności 2,2 litra. Citroen C5 wkracza na trudny rynek aut klasy wyższej, prezentując zachowawczą stylistykę. Przyjdzie mu mierzyć się z najnowszym produktem Renault, Vel Satisem. To samochód niezwykle oryginalny, wręcz ekstrawagancki, ale dobrze celujący w obecną samochodową modę. Już niedługo okaże się, która koncepcja zwycięży. Jedno jest pewne, Citroen idzie własną drogą według własnych przekonań.
Renault.